Jestem tutaj właśnie. Są takie tutaj pawie. O, takie pawie rozkładane. Fajne. Jest tak fajnie częściowo. Tu się fajnie tak one rozkładają i jest takie bardziej takie przyzwoite. No. O, takie o. Są takie i kury i fajne takie o. No. Tutaj takie fajne te, te, te właśnie takie pawie fajne. O. Widzicie? Przechodzimy tutaj do takiej tutaj, o, jest taki fajny paw. No. Ja jestem w takim fajnym zoo, sobie tu oglądał fajnie. O. No, teraz przechodzimy do drugiej atrakcji, to są takie fajne papugi. O. O. To jest taka fajna papuszka. <laughs> O. Z tyłu jest za mną fajna papuga. Taka fajna papuszka jest. Takie fajne. <laughs> No. Jestem na wycieczce tu i tam taka papuga czerwona jest. No. Jest we... Fajna atrakcja jest tutaj, dużo jest atrakcji. No też tutaj są takie o króliki. Tu są króliki. Fajne. Mamy króliki fajne. O. Także jest, jest fajnie profesjonalnie. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.